Straż graniczna полює на українців, які працюють нелегально. Швидше за все. До мене, правда, не підходили, але може бути, що я зараз дограюся. Всім привіт, друзі! Стою в Катовіцах на автостанції, чекаю свого автобуса. І дивлюся, якраз їздить машина Стража Гранічного. Straż Graniczny, такі два тіпочки сидять. Я так спеціально ще на них так дивлюся, так підозріло. Ну, ніби не роблю якийсь там переляканий вигляд, але стою на них дивлюся, що взяв їх сфотографував, так? Вони взяли, під'їхали, ви зараз побачите. І давай мене грузити. І ви зараз це все побачите, я надіюсь, вам буде добре чути, про що ми говорили. Але я дуже радий, що вони до мене під'їхали і ми з ними поговорили. Було дуже цікаво. Я надіюся, ви візьмете щось для себе з цієї розмови. І, в принципі, побачите, як вони працюють. Вони для початку попросили мене розказати, що пише ось на тому плакаті. Так, от там. Там пише, що офіційна робота, звертайтеся, жодних там оплат, ще щось. Ну, одним словом, приємного перегляду. Слухайте і дивіться. Ну, під'їхали до мене.
Dobry.
Так, слухам.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Straż Graniczna, kontrola.
Так.
Proszę dokument.
Так, дає.
Dokument.
Догрався. Ну, зараз подивимося. Proszę.
Karta jest?
Якраз jutro ostatni dzień. Dzisiaj wyjeżdżam na Ukrainę. Coś wypadło?
Jak pan skończy jeść, to porozmawiamy.
Ага, добре.
To nie stara się o nową?
Nie, bo...
No dobra, skończy jeść i zaraz wszystko wpadnie do auta.
Угу.
Igor,
Так.
objaśnij, co tam jest.
Ще раз?
No objaśnij tam, bo tam pisze wszystko. Nie, nie, to chodź. Tam o tej pracy objaśnij. Tam. Plakat czerwony.
Червоно там. А, що там пише?
No objaśnij.
Споко. Знаходимося тут.
Zapraszałem osób dla oficjalnej pracy, żeby oni pracowali tam. I oni piszą, no ja myślę, że tak.
To jest pośrednik, nie? Tak jakby, no.
I najniżej napisane, że rozmawiamy waszą mową.
Aha, proszę.
Na waszym języku.
No, właśnie.
Lepiej tak. Tak.
Co w Polsce robisz, Igor?
Już wyjeżdżam, pracowałem wcześniej na... Oj, w Gliwicach pracowałem.
No, znam Gliwice.
Teraz sobie tak myślę, pracowałem na strefie ekonomicznej, tam gdzie Selion Electronics Poland.
Co tam robił? No, na jakiej strefie? A dokumenty zdrowotne ma?
Nie, już nie mamy chyba tylko kart...
Wyrzucili Dali?
Nie, ale czekajcie.
A, moment.
Chwilę. Coś mam.
Dali umowę?
Nie, czekajcie, to chyba ZUS. Czekajcie, bo nie pamiętam, czy ci...
No dobrze płacili.
To ZUS. Chwilę, czekajcie. Czekaj. O, może to to. Tak, proszę. Dużo jest nielegalnych pracowników z Ukrainy.
Co?
No, czy dużo lapacie Ukraińców?
Szczerze?
Hmm?
Szczerze?
Co znaczy szczerze?
Prawdą wskazać?
No.
Bohato.
Tak?
No.
Jak nic. Że który pracują tu nielegalnie, czy gdzieś tam w Niemcach?
No jak? Tu w Niemcach, Czesku.
Tu! O.
Nie pracują wcale.
Albo mają wizy robocze, jadą sobie na Niemcy.
No wiem.
Codziennie, codziennie z wami jest problem.
Wiem. Ale ja myślę, że to...
W Polsce nie chcą pracować, bo mało płacą.
No...
Odkrywają polską wizę, jadą se do Czesku, zarobią zamiast 2,5 tysiąca złotych. Ile zarobiłeś na miesiąc?
No tak, ja pracowałem po 12 godzin z poniedziałka po sobotу.
Tak około.
W sobotу 8 godzin, ale w sobotу było lepiej płacone, tam dwa razy więcej.
Aha, ale do ręki, nie na papierze.
Do ręki 2,5 tysiąca.
Nie na papierze. W sobotę na papierze nie dawali, tylko tak.
Nie dawali. No, oficjalna praca.
No ile za miesiąc? No.
Oficjalnie pracowałem bez żadnych problemów, to 2,5 tysiąca, 2,7 stów. Tako, zależało od tego, ile...
Na rękę.
Tak, netto.
No to widzisz, a w Czesku jadą i zarabiają 30 tysięcy koron.
Ale ja bardziej lubię, żeby było wszystko w porządku z dokumentami, tak jak teraz.
No.
I no żeby...
Który raz w Polsce? Drugi?
Nie, to pierwszy raz. Ja pierwszy raz przyjechałem w marcu.
Na tej wizie.
A?
Na tej wizie. Pierwszy raz i...
Pierwszy raz, tak. I od razu po 3 miesiącach podał się na kartę pobytu.
No ale sam podumał, żeby dać na kartę, czy szef? Szef ci wskazał, żeby dać.
Ja chciałem, bo przez to, że mało w ogóle faktycznie pierwsze 3 miesiące to w ogóle tylko zarobiłem, żeby tam oddać tam kredyty, coś takiego.
Krótko, nie? Na wizie. <laughs> Za przyglaszenie ile dałeś?
Nic nie dałem, bo a możliwe.
Niemożliwe. O kurde.
<laughs> Jeśli nie wierzycie, mam na internecie swój ten YouTube kanał i tam якраз я нашим українцям opowiadał o tych sprawach, jak zrobić tak, żeby nie płacić tym pośrednikom pieniądze, bo to jest oszukaństwo.
No. A to ja wiem. No ale to oszukaństwo jest to normalne.
Trzymaj.
Tak.
A dwa, że tak to jest, no. Jest pośrednik i kasuje, no.
No tak, ale tak.
Nielegalnie, nie? Bo to wszystko z darma jest, nie?
Ale po prostu nasi, którzy wyjeżdżają gdzieś do Niemiec albo do Szwecji, oni tam też pracują, ale na czarno i bardzo często im nie oddają wypłaty. W ogóle, no, ja...
Zarobi dobra, a drugi nic.
Tak, ja wolę lepiej pracować oficjalnie, o tak w Polsce, tak jak ja teraz pracowałem.
A ty żenkę masz?
I co mam?
To rodzinę masz, nie?
Tak, mam żonę i córkę 2 i 9 miesięcy.
No, no to trzeba normalnie, legalnie robota.
Tak, oczywiście chciałem przyjechać, mogłem by ściągnąć żonę do Polski i mógłby pracować 2 latka i 9 miesięcy.
No. A rybionko ile ma twoje? No to małe, no to...
I mógłby pracować pod firmą, bo my pracowali przez agencję pracy, tam napisano Max Power, tak.
A, przez agencję.
Ale już mogłem przejść pod firmę.
A tu dobra, tu mówisz 2700, a jakbyś w firmie robota, to ma ze 3,5.
To byłoby gdzieś 3,5, tak, gdzieś tak.
No to chłopie, to dobra, nie?
Tak, ale mogłem by ściągnąć żonę i córkę, ale pół wypłaty by poszło na wynajem mieszkania, a pół wypłaty na jedzenie i tyle.
Tak, tak. No ale to żenka by musiała robotać, no.
Tak, ale byłoby pierwszy czas, tak, dziecko, żłobek, tak, przedszkola, a żona jeszcze nie wie języka, no nie zna języka, także to byłoby bardzo ciężko.
A z dzieckiem co, no? To z dzieckiem, nie? No ale to szybko się nauczył.
Może taki talent mam, nie wiem.
Czy się uczyłeś tam?
<laughs> Nie, żadnych, kiedy przyjechałem do Polski, to znałem tylko dzień dobry, przepraszam i dziękuję. I do widzenia, o.
No i widzisz, i zależało ci, nauczyłeś.
<laughs> Tak, ale spoko, mnie udało się, bo pracowałem z dziewczynami na linii i zawsze gadali i tak.
Porozmawiałeś, nie?
I takie było sobie małe szkolenie.
Ale tam dużo Ukraińców, nie? W tej firmie też było, nie?
Nie, tam gdzie ja pracuję, to teraz może więcej, wcześniej było gdzieś tak 30.
Mało? A dali wam nocleg za free? Kwaterę?
Wniosek za free?
Kwaterę?
Tak.
Za free, no.
Mieszkanie wy macie?
No.
Mieszkanie tak, mieszkanie nam było za darmo.
Za free. A Polacy płacą chyba. To wy tak, chłopie, lepiej od Polaków zarabiacie.
No nie.
No tak jest, chłopie, no jak nie, no przecież wiem, bo kontroluję.
Nie, u nas ściągali po 6 dyszek z wypłaty.
Polak robi 8 godzin, nie?
Mhm.
Zarobi 2,5 tysiąca złotych, a ty robisz 14 godzin, zarobisz 2,5 tysiąca i z darma mieszkanie.
Tak?
To co jest lepsze?
A czekajcie, ile płacą?
Polak 8 godzin.
Tak?
Ja znam takie firmy, nie?
Od poniedziałku do piątku.
Znam takie firmy, nie?
Mhm. Tak.
2,5 tysiąca, nie?
No u nas faktycznie tak samo.
Ma swoje mieszkanie, a Ukrainiec dostanie 2,5 tysiąca i z darma mieszkanie, ale robi 10-11 godzin.
Mhm.
To co jest lepsze? Za mieszkanie byś musiał po 8?
Po 8? Ja myślę, że nie, ale po prostu jeśli Polaki,
No jak nie, ale chłopie, za mieszkanie to byś musiał 600 zł dać.
wiem, ale jeśli pracujesz, jeśli by ty tak jak Polak i pracujesz po 12 godzin, no to ty by miał więcej, miałby 3,5 tysiąca. Ale tym bardziej, że Polak może pojechać do Niemiec i tam zarobić te pieniądze w 4-5 razy więcej niż tu w Polsce. I przez to dużo Polaków wyjeżdżają, żeby zarobić tam pieniądze. I żeby my mieli takie warunki jak Polaki, to ty też by tu nie pracowali.
Ale przez was, że wy tu Przyjedzie was milion, dwa, to ta płaca minimalna, ona się nie dźwignie.
Mhm. Nie, ale patrzcie, nie, nie, to nieprawda.
Rozumiesz to? A rozumiesz? No a to widzisz, jest prawda, nie znaczy.
Nie, to nieprawda. Nie, to tak wszyscy, to jest takie stereotypy.
No moje takie zdanie i tyle.
Ja myślę, że to jest stereotypy. Teraz patrzcie, podwyżka była w styczniu. W ogóle przez to, że my pracujemy 200, coś takiego.
Ale jaka podwyżka? Ile było podwyżki? 200 chłopie, a zaraz będzie 0 albo 10 zł.
Mhm. Nie, będzie wszystko jedno, Polska bardzo...
No, nie będzie, do zachodu jeszcze daleko, chłopie. Do zachodu jest 2000.
Nie, ja myślę...
To jest 15 lat, chłopie.
Ale wszystko jedno wy robicie kroki, że wy idziecie w tą stronę.
No ale to wam się tak wydaje. Wam się tak wydaje, bo ty przyjeżdżasz tutaj, no.
No, ja mam porównania, bo ja mieszkam na Ukrainie i tak jak u nas tam wypłata 400 złotych na miesiąc.
A, no właśnie. A ja patrzę na to, co jak my zarabiamy.
Tak?
Jadąc do Niemiec, jakie tam jest utrzymanie i ile tam kosztuje żywność, a ile tu.
No tam minimalna wypłata 1500 euro, tam minimalna, tak.
Ile tam można... No i widzisz, no powiedziałeś to 6.
No i przez to Polacy wyjeżdżają.
6 tysięcy, a pójdziesz do takiej żabki, do dyskonta, do Biedronki i tam te same pieniądze co tu.
Mhm. No w Niemcach trochę drożej, nie?
No ale drożej, no ale ile tam drożej?
Mnie się wydaje. No tak, no jeśli...
Za bochenek paliwo to tyle samo, za bochenek chleba zamiast 4 zł to 4,50.
Tak. Tak.
No to bez porównania, nie?
No tak, ale przez to Polacy wyjeżdżają do Niemiec. I patrzcie, pojechać do Niemiec, zarobić pieniądze, kupić mieszkania na przykład w Gliwicach, no może, ale kupić tu mieszkanie w Polsce i dawać na wynajem chłopakom.
Ale tylko mieszkanie tam jest drogie, nie? No.
I teraz, żeby ja chciałbym wynająć mieszkanie, to 1,5, no 1000, 1,5 tysiąca za mieszkanie.
Fajne jest na miejsce za 1200 ci wynajmę.
Tak. I dużo Polaków tak robią.
Za 1200 złotych ci wynajmę.
No,
Fajną kwaterę, chłopie, 70 metrów.
<laughs> ale to by było po prostu praca faktycznie za jedzenie i tyle, bo no ile czasu.
Chłopie, to dwie rodziny, nie? Ale to muszą dwie osoby pracować.
No tak.
Jedna na mieszkanie, a drugie na życie, nie?
No tak, na coś innego.
Ty zawieziesz 2,5 tysiąca na Ukrainę, to...
No można, ale ja wolę, żeby podobалось. Może kiedyś się przyjadę. No zależy od tego, co ja zrobię.
A z Gliwic czym przyjechałeś? Sindbadem?
Czym?
Czym przyjechałeś?
Nie, KZK GOP.
No?
No 840. I to ja, a ja mieszkam w Zabrzu w ogóle, że my mieszkamy w Zabrzu w hotelu, mieszkali.
No. No.
I ten, pracowali w Gliwicach, ale to faktycznie na granicy z Gliwicami. Także my ten, tam szybko, ale fajno, spodobалось, transport spodobał się.
Wiesz, tak przynajmniej jak tu przyjedziesz, a jest porządna firma, to ci wypłaci.
No tak. I przez to?
Ale na czarno się nie opłaca.
Wszędzie, gdzie na czarno, to
Tak.
Na czarno w Polsce się nie opłaca, bo od nas pogranicznik jeździ po firmach i od was Ukrainiec jak na czarno robota, to ma deport, a sztraf ma szefem.
Wiem. Mhm. Mhm.
To się nie opłaca.
Tak, wiem. Wiem. Ale wszystko jedno oni czemuś nabierają.
Jak ty nielegalnie pracujesz, to zdarza się tak, że w ten sam dzień, co nielegalnie pracujesz, masz deport.
Mhm. Ale wszystko jedno oni nabierają Ukraińców i nie wiem, czemu oni się nie boją albo co, nie wiadomo. I ja wszystkim swoim kolegom mówię, żeby pracowali na biało, no oficjalno, przez to, że oszukują bardzo często.
No.
Mojego kuzyna oszukiwali 2 miesiące temu.
Lepiej mieć 500 zł mniej, I mieć.
Tak. Tak, spokój, garantii,
A nie więcej, więcej i masz problemy później i co pójdziesz?
tak. Ale ja myślę, że z czasem ludzie.
I co? Przyjdziesz do pogranicznika, że nielegalnie robota jest, żeby tam zajechał, no ty masz problem, a on ma ten, nie?
<laughs> A może pytanie, czemu wy do mnie przyjechali?
No.
Ja jakiś taki był.
Co?
Czemu przyjechali do mnie?
Nie, bo mi fotografię robi, kontrolowania.
Nie, nie, nie robię, nie, nie robię.
Tak normalnie, no. Ma takie prawo u nas, nie?
Tak?
No.
A, bo ja zrobiłem fotografię waszej maszyny, tak?
Przykładowo.
Aha.
No możesz robić fotografię, czemu nie?
Tak?
No ale...
No ja też tak myślę i ten. Ja, jeśli честно, to mnie chciało się z wami pogadać, żeby wy przyjechali.
A to było trzeba zagadać sobie, podejść, czy mam dobry paszport, no.
Interesowało.
Wiesz, o co chodzi, nie?
<laughs>
No.
Sprawdź mi pan, czy mam dobry.
Nie, no tak.
Ale jakbyś miał wizę deczko na pracę, abyś miał dokumenty, to byśmy cię zabrali, no.
No ja wiem, wiem. A i co byłoby dalej?
To lepiej, to wtedy nie podchodź.
O, a co dalej? От, na przykład, ja pracuję na czarno, wy mnie złapali.
Dalej?
I co?
To dzisiaj pojedziesz na policję się przespać, a jutro masz deport.
Jutro mam deport?
No, pasuje?
A, okej, a i co, nie mogę wjechać już więcej, czy co?
No, zakaz od 6 miesięcy do 3 lat.
I mandat jakiś może być, czy nie?
No chyba, żeby... No za to akurat nie.
A jakby pracował nielegalnie?
A от таке питання.
No jakbyś
Ага.
W robocie jakby go złapali?
w robocie jakby złapali, to pracownik za to, że naruszył, to ma wszczętą procedurę administracyjną w celu wydalenia, w celu deportu.
Угу. Так? Угу.
Nie? A szefo jest wniosek na firmę do sudu.
Ова.
Minimum 3000 zł.
А таке питання, у мене карта побиту до jutra фактично, до 31.
No. Dobrze, żebyś zdążył, chłopie.
Так, <laughs> wiem, ale 31 się włączy, że, no, że.
Do pierwszego, czyli do zero.
Do pierwszego, faktycznie tak. A jeśli by ja od 00 1 minuta pierwszego, i co by było?
Sorry.
A co, sorry, co? Mandat czy co? Czy deporter?
On nielegalnie przebywa w Polsce.
Mandat, jak
Nie, no ja, nie, na granicy, że ja już na granicy.
w Polsce będzie przebywał nielegalnie o jeden dzień, o 5 minut, o godzinie, to ma mandat do 500 zł i deport.
Tak? Ja pierniczę. Od i 5 minut.
Do 3 lat.
No miałem kiedyś Ukraińca, co godzinę przewoził. No. Ale i tak mu to nic nie da, bo do kordana jeszcze miał 5 godzin, 6 pracy.
Ja pierniczę. A.
No takie są prawa, ustawa o cudzoziemcach. Taka gruba, no.
No tak, to przez to ja wcześniej tak wyjechałem. Wziąłem sobie urlopek na ostatnie 2 dni.
Ale dobrze, bo czasami zepsuje się autobus, maszyna i co?
No.
Przez maszynę, chłopie, masz deport?
No mam zapas czasu. No wiem, mam zapas czasu, także.
No.
A tak po ile ludzi na miesiąc łapacie takich nielegalów?
A ty... Jak ty, twoje meno?
Igor.
Igor, za bardzo się nie interesuje.
Tak? Po prostu bardzo to mnie się ciekawe.
No właśnie. Tajemnica, tajemnica, no.
Tak? Tak? Ta czemu? Ja myślę, że to nie jest tajemnica. To jest statystyka po prostu i tyle.
Statystyka, no.
Albo, a na przykład, от jak wy.
Bardzo łamią zakony.
Ja myślę, że wy mnie sprawdzali, czy ja umiem gadać po polsku, tak? Kiedy poprosili, żeby ja przeczytał ten tekst.
Podszedłbym do każdego, mi przetłumaczył.
<laughs> Nie, bo ja myślę, że wy myślicie, że ja pracowałem gdzieś tam.
Nie, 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 chłopie, wpadłeś w oko, rozumiesz, chłopie, nie bój się.
No ja naprawdę to robiłem, żeby upaść w oko, tak? Że ja tak specjalnie patrzyłem na was.
No, widziałem, no. Następnym razem, jak będziesz miał coś nie tak, przyjdź do nas, pomożemy ci.
<laughs> Dobrze, dobrze, bardzo.
Uwierz mi.
<laughs> Wierzę wam.
Ale taksi tylko do naszego ofisa. Później już musisz sam.
Aha, dobra. A офіс на której ulicy?
Ruda Ruda Śląska Główna 11.
Ruda Śląska, no dobrze, w stronę tego, w stronę Zabrze, także spoko, już pół drogi jest.
Bardzo blisko, no.
<laughs>
Przyjdziesz, zapukasz, puszczą cię.
Aha, dobrze, ale najpierw sprawdzają.
Zawsze pomożemy, nie?
Dobrze, bardzo fajnie w Straży Granicznej, мені подобається, що ви такі позитивні.
No co, no taka praca nasza, no nic tego nie...
A jak będziesz miał jakieś problemy z pracodawcą, to też można, nie ma problemu.
To też możesz.
A, że można powiedzieć o chujowych pracodawcach.
Jak często jest tak, że pracodawcy, czy to są obcokrajowcy, czy Polacy, wykorzystują, tak, pracowników, tak jak mówisz, nie płacą czy coś.
Mhm.
Informacja taka może być do Straży Granicznej. Nie wiem, czy nielegalnie zatrudnieni są.
Mhm.
Pogranicznik zajedzie, zrobi kontrol na firmie i pewne rzeczy się skończą.
O, fajno, to мені się podoba.
Internet masz na pewno w komórce, nie?
Oczywiście, to u was bardzo, bardzo fajny internet.
Wchodzisz, Straż Graniczna i no, Straż Graniczna, wchodzisz, opie, i masz wszystko.
Bardzo lubię ten wasz internet, bardzo szybki. Mhm. Fajna, fajna, fajna informacja.
Powodzenia.
I wam też.
No.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego i minimum nelegalu. Także <laughs> najlepszego.
No.
Одним словом, відео для тих, хто працює нелегально, хто думає приїхати собі по польській візі, поїхати до німців, там попрацювати півроку і вернутися назад. Ловлять, перевіряють. Тому і перевіряють жорстко, тому що навіть якщо у вас будуть якісь там документи чи щось, вони вас будуть питати все. Будуть цікавитися, чи ви знаєте польську мову, якщо ви півроку працювали в Польщі, то по-любому маєте щось говорити. От, ну, так вони собі думають, що ви в Польщі працювали. А все остальне ви чули. Тому всім всього хорошого, будьте обережні і навіть якщо ви працюєте десь там в німцях і їдете додому, то їдьте якимось прямим транспортом і не попадайтеся стражам гранічним.